Za delikatnie, proszę Państwa, i czas na to, żebyśmy wszyscy się opamiętali i powiedzieli dość. I bierzemy się za robotę i segregujemy w końcu śmieci. Zerwaliśmy już z bardzo złymi praktykami, o których trzeba głośno mówić, naszego Zakładu Usług Komunalnych. Przykro mi mówić, bo jestem właścicielem tego zakładu, ale te przykre praktyki stworzyli także mieszkańcy przede wszystkim wiosek, ale i miasta także, jakieś lewe wywozy, lewe wsadzania do samochodów, na przykład gruzu za dychę, za piątkę, różne historie, które działy się, o których dowiadujemy się teraz i teraz mamy dopiero wiele problemów, za które obwinia się nowych operatorów składowania śmieci. Ja rozmawiałem wczoraj z grupą mieszkańców. Proszę Państwa, ja powiem to tak dosadnie, można to przekazywać, że po paru latach, 4 albo 5 latach, kiedy jeździliśmy po wioskach, kiedy rozmawialiśmy na zebraniach, kiedy chodziliśmy, ja byłem praktycznie na wszystkich podwórkach w mieście, kiedy babcie mi udowadniały i mieszkańcy Strzegomia, że śmieci są moje, a nie jej. Próbowaliśmy to 4 czy 5 lat i uważam, że zrobiliśmy dużo, ale w tej chwili koniec pobłażania, bo my za chwileczkę będziemy mieć ze strony Enerisu informację, że nie segregujemy i będziecie Państwo obciążani karami. I nie będzie od tego odwołania. Dlatego prośba do sołtysów, do dyrektorów szkół, którzy tu są, że to już jest koniec udawania, że segregujemy. My te śmieci w końcu musimy zacząć segregować. Proszę Państwa, wykonaliśmy olbrzymią robotę na terenie miasta. Wszystkie praktycznie wspólnoty mieszkaniowe mają przydzielone tereny bezpłatnie od gminy, gdzie mogą budować boksy śmietnikowe. Ja osobiście brałem udział w wielu negocjacjach, także z konserwatorem zabytków, po to, by konserwator zabytków godził się na pewne, szczególnie centrum, na pewne działania, które są. I niestety, ale w mieście już widać postęp. Przykłady osiedle Sosnowa, ale proszę zobaczyć.